Toby i burzowa obietnica. Poranek w Harmony Hollow zaczął się ciepło i jasno, ale żółw Toby zauważył coś niezwykłego. Powietrze było ciężkie, niebo, choć słoneczne, miało dziwną żółtą poświatę. Nietoperz Luna sfrunął w dół. Wiatr pachnie deszczem, powiedziała cicho. Szop Remy skinął głową, węsząc. Nadchodzi wielka burza. Toby spojrzał w stronę horyzontu. Ciemne chmury zbierały się niczym ogromne falujące góry. Na środku polany wiewiórka Squeaky była zajęta przygotowywaniem swojego pikniku z żołędzi. Miała małe placki z jagodami, chleb z ziarnami i swoje słynne ciasteczka miodowo-orzechowe. Idealny dzień na piknik, zaćwierkała. Toby zawahał się. Jego skorupa lśniła srebrzysto-zielonym blaskiem z niepokojem. Squeaky powiedział łagodnie. Nadchodzi burza. Może powinniśmy przenieść twój piknik w bezpieczne miejsce. Uszy Squeakiego opadły. Ale planowałam to od tygodni. Czy nie możemy tego najpierw zjeść? Luna owinęła się skrzydłami. Burze bywają straszne, Squeaky. Pomożemy ci potem zrobić piknik. Squeaky skrzyżowała ramiona. Za bardzo się martwicie. Zanim Toby zdążył odpowiedzieć, przez las przetoczył się cichy pomruk. Wiatr się wzmógł, uginając wysoką trawę. Kilka kropel deszczu spadło na skorupę Toby'ego. To pierwsze uderzenie burzy, powiedział Remi. Czas się schować. Squeaky westchnęła. Dobra, ale obiecujesz, że i tak zjemy piknik? Toby uśmiechnął się. Obiecujesz. Pospieszyli do domku na drzewie Toby'ego. W środku zaczął padać deszcz, uderzając w dach niczym tysiąc maleńkich bębnów. Rozległ się grzmot, wstrząsając podłogą. Błyskawica rozświetliła okna na ułamek sekundy. Squeaky zwinęła się w koc. Nie lubię burz, wyszeptała. Luna przysiadła przy oknie, obserwując deszcz. Mogą być głośne, ale przynoszą też dobre rzeczy, świeżą wodę, chłodniejsze powietrze i tęczę. Remi zaparzyła gorącą herbatę jagodową, a Toby poszedł po lampion. Burze nie trwają wiecznie, powiedział Toby. Uprzyjemnijmy sobie oczekiwanie. Grali w karty w ciszy, popijali herbatę i opowiadali sobie miłe historie, żeby zagłuszyć grzmoty. Skorupka Toby'ego rozbłysła spokojnym, niebieskim blaskiem, dając wszystkim poczucie bezpieczeństwa. Po chwili deszcz ucichł. Grzmoty oddaliły się. Chmury zaczęły się przerzedzać, przepuszczając delikatne promienie słońca. Toby wyjrzał na zewnątrz. Wygląda na to, że burza zmierza w stronę gór. Uszy Squeakiego się nastawiły. Czy to znaczy? Tak, powiedział Toby z uśmiechem. Czas na piknik. Zanieśli koc i jedzenie na polanę, wciąż wilgotną od deszczu. Kropelki lśniły na trawie niczym maleńkie kryształki.
Wyłożyli ciasta, chleb z ziarnami i ciasteczka. Gdy zaczęli jeść, na niebie pojawiła się tęcza jasna i idealna. Oczy Squeakiego się rozszerzyły. Och, mój piknik nigdy wcześniej nie miał tęczy. Luna się uśmiechnęła. Czasami najlepsze rzeczy przychodzą po czekaniu. Toby ugryzł ciasteczko miodowo-orzechowe. Jego skorupka lśniła złocisto-różowo, radością i wdzięcznością. Widzisz? Powiedział. Burza bywa głośna i przerażająca, ale kiedy przechodzi, zostawia po sobie dary. Squeaky spojrzał w górę na tęczę. Myślę, że następnym razem, gdy będzie burza, nie będę się tak bał. Zostali, aż tęcza zbladła, a powietrze wypełnił zapach świeżego deszczu i polnych kwiatów. I od tego dnia, ilekroć w oddali rozlegał się grzmot, Squeaky przypominał sobie tęczowy piknik i obietnicę, że burze zawsze się kończą. Pierwszy lot Toby'ego i Luny o świcie. Księżyc zachodził nad Harmony Hollow, a las spowijała miękka, senna mgła. Żółw Toby właśnie się budził, gdy usłyszał delikatne pukanie do drzwi swojego domku na drzewie. To była nietoperzowa Luna, ciasno otulona skrzydłami. Wyglądała na bardziej zdenerwowaną niż zwykle. Toby, mogę z tobą porozmawiać? Zapytała. Oczywiście, odparł Toby, nalewając jej filiżankę ciepłej herbaty jagodowej. O czym myślisz? Luna zawahała się. Nigdy, nigdy wcześniej nie latałam o świcie. Toby przechylił głowę. Myślałam, że wolisz nocne niebo. Wiem, przyznała Luna. Ale festiwal tańca świtu jest w przyszłym tygodniu i wszystkie ptaki będą występować o wschodzie słońca. Chcę dołączyć. Ale latałam tylko pod księżycem. Co jeśli będę zbyt niezdarna w świetle dziennym? Co jeśli inni będą się śmiać? Muszla Toby'ego rozbłysła delikatnym błękitem empatią. Nie dowiesz się, dopóki nie spróbujesz, a ja mogę pomóc. Następnego ranka spotkali się na skraju polany. Pierwszy rumieniec wschodzącego słońca malował horyzont na złoto i różowo. Luna zmrużyła oczy. Jest tak jasno. Wszystko wygląda inaczej. Zacznijmy od małych rzeczy, zasugerował Toby. Przeleć z tej gałęzi dębu na omszałą skałę. Po prostu poczuj powietrze.
Luna wspięła się na gałąź, rozpostarła skrzydła i skoczyła. Zachwiała się prawie, przewracając się na bok, ale bezpiecznie wylądowała na mchu. Nie było źle, powiedziała z półuśmiechem. To była twoja pierwsza próba, przypomniał jej Toby. Za każdym razem będziesz stabilniejsza. Ćwiczyli krótkimi seriami. Luna przelatywała z drzewa na drzewo, czasem łapiąc ciepły wiatr, a czasem mocno machając skrzydłami, żeby utrzymać równowagę. Ptaki wokół nich ćwierkały na dzień dobry. Rudzik o imieniu Rilla zawołał. Ładnie szybowałaś, Luno. Luna zamrugała. Nie śmiała się. Dlaczego miałaby się śmiać? Zapytał Toby. Każdy od czegoś zaczyna. Gdy słońce wznosiło się wyżej, skrzydła Luny zaczęły lekko lśnić w świetle ciemnobrązowe, z brązowym połyskiem, którego nigdy wcześniej nie widziała. Pięknie, powiedział Toby. Światło dzienne ukazuje twoją nową stronę. To sprawiło, że Luna poczuła ciepło w piersi w sposób, którego nie potrafiła nazwać. Po krótkim odpoczynku Toby zasugerował jeszcze jedną próbę, dużą pętlę wokół polany. Luna wzięła głęboki oddech, a następnie rzuciła się w poranne powietrze. Wzbiła się wyżej niż wcześniej, pozwalając wiatrowi zatoczyć szerokie koło. Las w dole był jasny i żywy, rzeka lśniła, kwiaty rozchylały płatki ku słońcu. Kiedy wylądowała obok Toby'ego, uśmiechnęła się szeroko. To mi się podobało. Muszla Toby'ego lśniła złotem i zielenią, duma i zachęta. W następnym tygodniu na festiwalu tańca o świcie Luna zajęła miejsce obok rudzików, wróbli i jaskółek. Gdy zaczęła grać muzyka, skoczyła w jasno-różowe poranne niebo, wirując, szybując i zanurzając się w idealnym rytmie z ptakami. Z dołu Toby klaskał i wiwatował głośniej niż ktokolwiek inny. Po ostatnim ukłonie Luna sfrunęła w dół i przytuliła go skrzydłami. Dziękuję, że uwierzyłeś, że dam radę. Toby uśmiechnął się. Po prostu musiałeś zobaczyć, że słońce też może być przyjacielem. Tej nocy, gdy księżyc wzeszedł, Luna spojrzała w stronę wschodniego horyzontu. Świt nie wydawał się już tak odległy. Toby i sprawa znikających jagód. Było wczesne lato w Harmony Hollow, a krzewy jagodowe pękały od dojrzałych, soczystych owoców. Szop Remy zbierał kosze na doroczne święto jagód. Jeżyny, maliny, borówki, powiedział dumnie. Będziemy mieli ciasta, dżemy i sok dla wszystkich. Ale następnego ranka wydarzyło się coś dziwnego.
Remi przybył na polanę zdenerwowany. Połowa jagód zniknęła i wiem, że zbierałem je wczoraj. Skorupa Toby'ego zamigotała srebrem ciekawość. Może ktoś je zabrał? Wiewiórka Squeaky sapnęła. Masz na myśli, mamy złodzieja? Nietoperz Luna przechyliła głowę. A może to jakieś zwierzę, które jest głodne? Toby potarł brodę. Przekonajmy się. Jeśli będziemy obserwować dziś wieczorem, może rozwiążemy zagadkę. Tego wieczoru Toby, Remi, Squeaky i Luna schowali się za rzędem paproci w pobliżu krzewów jagodowych. Księżyc wzeszedł, rzucając srebrne światło na polanę. Przez długi czas nic się nie działo. A potem szelest, szelest. Na polanę weszła jakaś mroczna postać. Była mała, szybka i zmierzała prosto w stronę jagód. Remi spiął się. Mam cię! Skoczył do przodu, ale zatrzymał się w pół kroku. To wcale nie był złodziej. To był malutki jeż, nie większy od filiżanki, radośnie skubający malinę. Jeż zamarł z szeroko otwartymi oczami. Och, przepraszam. Nie wiedziałem, że te jagody należą do kogokolwiek. Toby zrobił krok naprzód, a jego skorupka rozbłysła delikatnym błękitem. Są na ucztę, ale zawsze dzielimy się jedzeniem z przyjaciółmi. Jak masz na imię? Pip, powiedział nieśmiało jeż. Nora mojej rodziny zawaliła się w zeszłym tygodniu i szukałem czegoś do jedzenia. Przyjaciele wymienili spojrzenia. Ogon Squeakiego opadł. Żałuję, że byłem podejrzliwy. Remi skinął głową. Mogłoby nam wystarczyć na ucztę, jeśli jutro nazbieramy więcej. Toby uśmiechnął się do Pip. Chodź na ucztę jagodową. Możesz pomóc w zbieraniu owoców i dołączyć do nas na posiłek. Oczy Pip rozbłysły. Naprawdę? Chętnie. Następnego ranka wszyscy wzięli się do pracy. Luna dostrzegła z góry dojrzałe krzewy. Squeaky przemykał między gałęziami, a Remi niósł pełne kosze na polanę. Pip ciężko pracował, delikatnie zwijając jagody w wiązkę liści, żeby się nie zgniotły. Po południu stos owoców był jeszcze większy niż wcześniej. Na uczcie Pip siedział między Tobym a Squeakim, radośnie skubając. To najlepsze, co jadłam od kilku dni, powiedziała Pip z westchnieniem. Muszla Toby'ego rozbłysła ciepłym złotem szczęściem. Zagadka rozwiązana i nowy przyjaciel. Od tamtej pory Pip stała się regularnym gościem w Harmony Hollow, zawsze przynosząc kilka jagód w ramach podziękowania. A kiedy nadeszła kolejna jagodowa uczta, kosze nigdy nie były puste, bo Pip była jedną z najlepszych znawczyń jagód w całym lesie.